Jest godzina 9:10, jedziemy do Warszawy, teraz zbliżamy się, zdaje się, do Świebodzina, tak?
Tak jest, dojeżdżamy do Świebodzina, zjazd na Świecką, my jedziemy sobie prościutko na autostradkę, piękna sprawa, Europa wielka, estakady, mosty, zupełnie inna sprawa.
Zjazd.
W starych czasach byśmy w Świebodzinie byli po 40 minutach, a jesteśmy po 18, więc to jest różnica wyraźna.
Pan Tomek już wyciąga sprzęt, będzie robił zdjęcia, tak?
Tak jest, pan Tomasz będzie walił zdjęcia. Za chwilę wjedziemy za chwilę w Jordanowie wjedziemy na pętlę i popędzimy prosto do Warszawy.
Jak nastawienia przed meczem?
Super. Znaczy,
Tu widok jest.
interesuje mnie przede wszystkim Stadion Narodowy, bo jestem trochę mało optymistą. Znaczy muszę być optymistą, ale trochę się boję, że tym razem, no, że szanse mamy małe, chociaż wygrać powinniśmy. Czarnogórcy mają stawkę olbrzymią tego meczu, bo jak oni wygrają, to jeszcze mają realne szanse na drugie miejsce, a nawet na zwycięstwo. A my właściwie już tylko na przedłużenie nadziei.
I jak wrażenie z autostrady?
No super, no Europa, przyciskamy kwitek, wjeżdżamy na kolejną autostradę, żadnych wiosek, żadnych suszarek, żadnych problemów, żadnych wozów konnych i ciężarówek takich z koksem czy z drewnem. I jedziemy. Warszawa 395, Poznań 94, Terespol 590, no pięknie.
Dojechaliśmy do Rogatek, tak? Trzeba będzie zapłacić za przejazd.
Żeby tak Poznanie. Jest. Przejazd.
Ile się płaci?
Nie wiem, zaraz zobaczymy. Odcinek, jak się nazywał ten nasz wjazd?
Jordanowo.
Jordanowo-Poznań, zaraz zobaczymy. Samochód osobowy.
23.
23 zł.
Musiałeś pobrać taki kwitek przy wjeździe.
Tak jest. Kwitek oddam pani i zapłacę.
Pokaż, jak wygląda ten kwitek.
To dzięki, Tomek, trzymaj. Ja zaraz wezmę od ciebie.
Czyli wygląda tak, taki kawałeczek papieru i teraz to pokazujesz i będziesz musiał teraz przez Poznanie zapłacić, tak?
Toll Motorway, tak. Dzień dobry. Proszę panią, czy ja mogę taką kartą płacić? Powiedziano mi, że tak. O, to super. No to zaraz schowam.
Minęliśmy Rogatki, zrobiliśmy sobie króciutki postój. Jak tam na razie trasa?
No w porządku, trasa ok, teraz trasa jest super, to teraz to jest przyjemność jechać do Warszawy. Natomiast zobaczymy, czy będzie przyjemność wieczorem, jak nasi zagrają z Czarnogórą i tego się właśnie obawiam. Byłem już wielokrotnie w Warszawie na meczach i byłem na kilku takich meczach, kiedy właśnie Byłoby jak zwykle bardzo ważne. Mało tego, byłem na wielu meczach ostatniej szansy. Ja już nie wierzę w tą szansę za bardzo, ale mówią to mówi piłka grze. Jakbyśmy wygrali, to chociaż będą nam humory się poprawią. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy tego meczu, jestem ciekawy Narodowego, którego nigdy jeszcze nie widziałem. Jedziemy mocną ekipą. Kuba właśnie, który filmuje, Tomek Gawałkiewicz, znany fotoreporter, który zrobił piękne zdjęcia, które będzie można w necie obejrzeć. Także ekipa jest mocna, humory dopisują, zobaczymy, czy nie będziemy wściekli wracali w nocy, ale to jest inny temat.
Który mecz w Warszawie, na którym gościłeś, jakoś tak najbardziej ci w pamięci zapadł?
Najbardziej wściekły byłem po meczu z Łotwą bodajże, kiedy przegraliśmy 0-1, kiedy nasz obecny prezes był trenerem kadry, byłem strasznie wtedy wściekły, zły, bośmy wtedy przegrali tę eliminację.
Zbigniew Boniek.
Natomiast widziałem tu kilka fajnych spotkań. Widziałem kiedyś też 6 bramek w siatce rywali, chyba z Kazachstanem mi się wydaje. Był 6-1 chyba, czy 6-0. Widziałem bardzo ważny mecz z Irlandią, który wygraliśmy 1-0 i bramkę strzelił wtedy Żurawski. Kilka spotkań zaliczyłem bardzo, bardzo, bardzo fajnych. Na Legii było zawsze, no i kilka meczów pucharowych też byłem na Lidze Mistrzów na Legii. Na tej starej Legii, na tej jeszcze takiej przaśnej, gdzie niestety 95, 6, tak.
Czyli to 95 rok, tak?
Także zaliczyłem tych meczów bardzo dużo, gdybym miał liczyć, to nie spamiętam wszystkich. Natomiast na Narodowym jeszcze nie byłem i strasznie mnie to podpala, żeby zobaczyć, jak ten stadion wygląda.
O, szczęśliwie dojechaliśmy do Warszawy, teraz stoimy za to w korkach, tak?
Na Alei Krakowskiej w korkach. Jedziemy najpierw na Legię, później po akredytację, no i potem już pomyślimy mecz zaraz. Tomasz prowadzi samochód jako stary warszawiak, więc tutaj widzę, idzie mu pięknie. Ścisk z każdego pasa, to nie jest Zielona Góra ani Gorzów. No ale tego się spodziewaliśmy, to nic, żadne zaskoczenie. No cóż, miało być pięknie, a wyszło jak zawsze, czyli słabo. Ja nie liczyłem na to, że my mamy szansę na awans, ale jakieś tam matematyczne były. Ale liczyłem na to, że wygramy, że pokonamy Czarnogórę, że ten zespół pokaże, na co go stać. Niestety kolejny raz się przekonujemy, że mamy piękne stadiony już teraz, a nie mamy drużyny. No starczyło nam sił na 60 minut może 55. Do przerwy było bardzo fajnie, tylko nie było bramki znowu. Pierwsza akcja Czarnogórców i już była bramka dla nich. Później było fajnie, wyrównanie, akcje. Dyskusja nasza była przerwa, dziennikarska giełda była taka. Wygramy to, fajnie gramy, pokażemy coś fajnego. No nic z tego nie wyszło. Oczywiście możemy dyskutować, czy był spalony, czy nie, czy Mierzejewski był na pozycji spalonej i nie brał udziału w grze. To nie jest ważne. Byliśmy bohaterami ostatniej akcji. Będziemy znów gadać, czy to ostatnia akcja zaważyła. Nie ostatnia akcja. Zaważyło słaba gra po prostu, schematyczna, wolna, jednostajna. Po prostu ta drużyna jest słaba i słabo ustawiona. Ja nie wiem, dlaczego ten zespół grał tak, a nie inaczej. Ambicje skończyły się w 55 minucie. Jestem po prostu zły. 45 tysięcy ludzi, mimo Na meczu, w którym nie było właściwie stawki już, tak szczerze powiedziawszy. Kapitalna atmosfera, no i potem jak skończyło się jak zawsze. Niestety wracamy do domu i będziemy gadać o kolejnych eliminacjach i kolejnych nadziejach, ale czarno to wszystko widzę. Piłkarze muszą mówić, że San Marino wygramy, potem damy radę Ukrainie i Anglii na wyjeździe oba mecze i awansujemy. To jest po prostu takie mówienie, no co mają mówić, że nie mam, szanse są bardzo iluzoryczne. Nie ma w ogóle żadnych szans, po prostu mówmy sobie szczerze, nie ma szans.